Dzisiaj z ogrodu pod szumiącą lipą chciałam Was powitać bardzo świątecznie. Bardzo świątecznie, bo przecież już niebawem wspaniałe święta Bożego Narodzenia. Już jutro Wigilia. Już jutro będziemy świętować z rodzinami, może także z przyjaciółmi, z wszystkimi, których kochamy. Mam nadzieję, że święta Bożego Narodzenia spędzicie naprawdę radośnie, rodzinnie i wspaniale. Tego Wam wszystkim życzę. Chciałabym życzyć nam wszystkim, abyśmy byli dla siebie dobrzy, abyśmy się kochali, abyśmy byli dla siebie życzliwi i serdeczni. Nie tylko teraz, z okazji tych świąt, przy tym wigilijnym stole, ale zawsze, zawsze, przez cały rok i przez wszystkie lata. Będziemy świętować ze wszystkimi, których kochamy. Pamiętajmy również o tych, którzy nie mogą usiąść przy wigilijnym stole, bo nie mają rodzin, bo są samotni, bo są bezdomni. Ludzka życzliwość, myślę, również i nasza życzliwość, i nasza pomoc pomoże im zapomnieć choć na chwilę o ich trudnym i ciężkim losie. Pamiętajmy również o tych, którzy odeszli niestety, których z nami nie ma. I na pewno będziemy przy tym wigilijnym stole i w święta wspominać również i tych, których już z nami nie ma. Życzę Wam radości w te święta, radości z dziećmi, z wnukami, przy wspaniałej atmosferze rodzinnej, przy śpiewaniu kolęd, przy rozpakowywaniu prezentów. Życzę Wam wszystkim wspaniałych, pełnych miłości i radości świąt. A my w ogrodzie pod szumiącą lipą spotkamy się zaraz po świętach. Jeszcze raz życzę Wam wspaniałych, radosnych świąt Bożego Narodzenia.